A ja teraz mam przyjemność zapowiedzieć kolejny zespół. Przed Państwem Kraśniczanki.
Kraśniczanki z Kraśnicy to jeden z czterech ludowych zespołów śpiewaczych działających pod patronatem Miejskiego Domu Kultury w Opocznie. Zespoły te co roku uczestniczą w wielu wydarzeniach o charakterze ludowym i religijnym na terenie gminy Opoczno oraz odnoszą sukcesy na przeglądach i festiwalach. Główną cechą Kraśniczanek jest czynne angażowanie się w oprawę imprez i świąt. Posiadają one w swoim repertuarze, oprócz repertuaru wokalnego, elementy widowisk obrzędowych i gawędy ludowej. Kraśniczanki są m.in. zdobywczyniami pierwszego miejsca podczas festiwalu folklorystycznego Pilica pieśnią i tańcem malowana w roku 2014 oraz drugiej nagrody w kategorii zespoły śpiewu grupowego podczas piątej edycji Międzykulturowego Festiwalu Folklorystycznego w Dąbrowie Górniczej. Instruktorem muzycznym grupy jest pani Kamila Biniek-Kaczorowska. Usłyszymy dziś w ich wykonaniu pieśni i przyśpiewki charakterystyczne dla regionu opoczyńskiego. Przed Państwem zespół z Zalasu, Kraśniczanki.
We środkowej Polsce Łopoczyńskie leży. Bardzo tu jest ładnie, niech tu każdy wierzy. Bardzo tu jest ładnie, niech tu każdy wierzy. Łopocno, Łopocno na góreczce stoi. To nasze Łopocno całą Polskę stroi. To nasze Łopocno całą Polskę stroi. Dobrze nam się żyje w łopoczyńskiej gminie, co z wielu tradycji w całej Polsce słynie, co z wielu tradycji w całej Polsce słynie. Blisko Łopocna leży wieś Kraśnica, a to jest dopiero ładna okolica, a to jest dopiero ładna okolica. Przyjeżdżaj do nas, a śmiało, a śmiało, bo my w tej Kraśnicy chłopów mamy mało, bo my w tej Kraśnicy chłopów mamy mało.
Jedzie Jasiu, jedzie, mija mój ganecek, ty ci się nie widzi, u mnie porządeczek, ty ci się nie widzi, u mnie porządeczek. U mnie porządeczek i ja w domu sama, przyjedź Jasiu, przyjedź, do Kuniowi siana, przyjedź Jasiu, przyjedź, do Kuniowi siana. Do Kuniowi siana i obrok, i obrok, a tobie Jasiniu, sześć podusek pod bok, a tobie Jasiniu, sześć podusek pod bok. Sześć podusek pod bok, a siódmą po głowę i tak ci Jasiniu dogodzić nie mogę, i tak ci Jasiniu dogodzić nie mogę. Dogodzić, dogodzić, ty no będziesz chciała, rozbierz mi łóżeczko i połóż się sama, rozbierz mi łóżeczko i połóż się sama. Rozebrać rozbiorę, a kłaść się nie będę, bo swego wiunecka pozbędę, pozbędę, bo swego wiunecka pozbędę, pozbędę. Nie pozbędziesz sama, pozbędziem oboje, będziem się dorabiać, chlebusia we dwoje, będziem się dorabiać, chlebusia we dwoje. Chlebusia we dwoje i flaseczkę wina, żeby nam Pan Jezus dał pierwszego syna, żeby nam Pan Jezus dał pierwszego syna. Do pierwszego syna, drugą córeczkę będziemy piastowali, jak te jaskółeczkę będziemy piastowali, jak te jaskółeczkę. Ej, dolina, dolina, a w dolinie jawory, czy pamiętasz, dziewczyno, razem spędzone wieczory? Nóżka nóżkę wodziła, rączka rączkę pieściła, ha, ha, ocka w ocka patrzały, a usta usta całowały.
Czy pamiętasz, dziewczyno, tamtą noc pod jaworem? Ją cię czule namówią, aby spełniała mą wolę. Nóżka nóżkę wodziła, rącka rąckę pieściła, ocka w ocka patrzały, a usta usta całowały. Ty dziewczyno, co tam masz? Pod fartuskiem co masz? Ja fartusku gruski mum, kogo kocham temu dom. Nóżka nóżkę wodziła, rącka rąckę pieściła, ocka w ocka patrzały, a usta usta całowały. Nóżka nóżkę wodziła, rącka rąckę pieściła, ocka w ocka patrzały, a usta usta całowały.
Przepraszam, czy będzie jakaś relacja na YouTube? Z tego? Kiedyś to znaczy z całej uroczystości, czy jakieś elementy będzie
Skowroneczku, nie leć w górę, skowroneczku, nie leć w górę, bo wybijesz w niebie dziurę, bo wybijesz w niebie dziurę. Jak wybiję, to załatam, jak wybiję, to załatam, ale w górę będę latał, ale w górę będę latał. Powiedz dziewczę potajemnie, powiedz dziewczę potajemnie, czy się kochasz trochę we mnie, czy się kochasz trochę we mnie. Jak nie kochasz, powiedz zaraz, jak nie kochasz, powiedz zaraz, to bym inną sobie znalazł, to bym inną sobie znalazł.
Inną znalazł i ładniejszą, inną znalazł i ładniejszą do kochania, przyjemniejszą do kochania, przyjemniejszą. Skowroneczku nie leć w górę, skowroneczku nie leć w górę, bo wybijesz w niebie dziurę, bo wybijesz w niebie dziurę. Skowroneczku nie leć w górę, bo wybijesz w niebie dziurę, bo wybijesz w niebie dziurę. W tej naszej wiosce panny śpią, w tej naszej wiosce panny śpią, bo kawalerów nie mają, bo kawalerów nie mają. A ino jedna nie spała, a ino jedna nie spała, bo na Jasinia czekała, bo na Jasinia czekała. Nie przychodź do mnie w piąteczek, nie przychodź do mnie w piąteczek, bo będę wiła wiuneczek, bo będę wiła wiuneczek. Nie przychodź do mnie w sobotę, nie przychodź do mnie w sobotę, bo będę miała robotę, bo będę miała robotę. A ino przychodź w niedzielę, a ino przychodź w niedzielę, to ci łóżecko pościelę, to ci łóżecko pościelę. A ino przychodź w niedzielę, to ci łóżecko pościelę, to ci łóżecko pościelę. A jedzie Janek, jedzie, a przez te ładne kwiaty. A jedzie Janek, jedzie, a przez te ładne kwiaty. A gdzie ty tam jedziesz, a gdzie ty tam jedziesz, a do Kasini swaty. A gdzie ty tam jedziesz, a gdzie ty tam jedziesz, a do Kasini swaty. A do Kasini swaty jedzie ze sobą drożkę. A do Kasini swaty Wiezie ze sobą dróżkę. Wsiadaj, Kasiu, wsiadaj, wsiadaj, Kasiu, wsiadaj, a na moją dorożkę. Wsiadaj, Kasiu, wsiadaj, wsiadaj, Kasiu, wsiadaj, a na moją dorożkę. A na dorożkę wsiadła, a buzi nie zgadła. Oj, na dorożkę wsiadła, a buzi nie zgadła. Chyba ty, Kasiniu, chyba ty, Kasiniu, dzisiaj żeś nic nie jadła. Chyba ty, Kasiniu, chyba ty, Kasiniu, dzisiaj żeś nic nie jadła.
Ani ja nic nie jadła, ani ja nic nie piła.
Ani ja nic nie jadła, ani ja nic nie piła.
Ino zem za tobą, ino zem za tobą, a ja się tęskniła.
Ino zem za tobą, ino zem za tobą, a ja się nie tęskniła.
Tęskniła ja za tobą, że nic nie mam ochoty.
Tęskniłam ja za tobą, synić nie mam ochoty.
Bo ty jesteś łajdok, bo ty jesteś łajdok, a do każdej roboty.
Bo ty jesteś łajdok, bo ty jesteś łajdok, a do każdej roboty. Wszystkie panny niezamężne, posłuchajcie nas. Co to będzie, kiedy męża znajdzie każda z was? Jak on do ciebie przychodzi, słodką minę ma. Obiecuje i gratuje, że ci wszystko da. Hop, hop, każdy chłop do jedzenia i do spania. Hop, hop, każdy chłop to w małżeństwie kawał drania. Jeśli jakaś obca panna rzuci wam pod drzwi, obce dziecko twego męża z kawalerskich dni. Zrób mu wtedy awanturę, zamknij przed nim drzwi. Wróci on za i za 4 dni. Hop, hop, każdy chłop do jedzenia i do spania. Hop, hop, każdy chłop to w małżeństwie kawał drania. Wódkę pije, łeb go boli i ogórki żre. A właściwie diabli wiedzą, czego mu się chce.
Jest panienki dola, by się za mąż dać. Trzaskać będę celować, gotować i prać. Hop, hop, każdy chłop do jedzenia i do spania. Hop, hop, każdy chłop to w małżeństwie kawał drania. Hop, hop, każdy chłop do jedzenia i do spania. Hop, hop, każdy chłop to w małżeństwie kawał drania. Hej, z góry, z góry, jadą Mazury, jedzie Mazureczek, wiezie mi wióreczek rozmarynowy. Jedzie Mazureczek, wiezie mi wióreczek rozmarynowy. Przyjechał w nocy, koło północy, stuka w okieneczko, otwórz kochaneczko, koniom wody dać. Stuka w okieneczko, otwórz kochaneczko, koniom wody dać. Jakże ja mam wstać, koniom wody dać? Kiedy mama zakazała, żebym chłopcom nie dawała, trzeba jej się bać. Kiedy mama zakazała, żebym chłopcom nie dawała, trzeba jej się bać. A ty się nie bój, siadaj na koń mój, pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje, malowany wóz. Pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje, malowany wóz. Przez wieś jechali, ludzie gadali, co to za dziewczyna, co to za jedyna jedzie z chłopcami. Co to za dziewczyna, co to za jedyna jedzie z chłopcami. Dziękujemy wam, żeście słuchali. Obyśmy się razem, obyśmy się razem za rok spotkali. Obyśmy się razem, obyśmy się razem za rok spotkali.
Pięknie dziękujemy Kraśniczankom.
I prosimy o gorące brawa!